Szczęść Boże, witajcie. Nazywam się Sara Dumbia i dzisiaj mamy środę, czyli już drugi tydzień Adwentu, co oznacza, że coraz większymi krokami zbliżamy się już do upragnionych świąt Bożego Narodzenia. W dzisiejszej Ewangelii jest bardzo fajne nawiązanie do świętego, o którym dziś będę opowiadać, a bardziej do błogosławionej, więc pozwólcie, że Wam je przytoczę.
Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemienie lekkie. Oto słowo Pańskie. Błogosławiona Karolina Kózkówna została patronką takich organizacji jak nasze Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży oraz Ruchu Czystych Serc, jak i patronką cnoty. Jej życiem i jej męczeńską śmiercią zainspirował się reżyser Witold Ludwik, który właśnie na podstawie jej życia nagrał film zatytułowany Zerwany kłos i z tego miejsca serdecznie wszystkim Wam mogę go polecić. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku do samego końca i zachęcam wciąż do brania udziału w konkursie. I to wszystko. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Marana Tha. Dzisiejsze zadanie może się troszeczkę różnić od poprzednich, ale bardzo by mi zależało, żebyśmy wszyscy dzisiaj wieczorem, czy kiedy będziemy mieć czas, pomodlili się dziesiątką różańca za kobiety, które zostały skrzywdzone w wyniku molestowania lub gwałtu.